Tak. Jedna kobieta na jakimś zaginęła, później umarła. Znaleźli. Jakieś pracowały niedawno, tylko z Udało mi się dostać na łapkę. Następna na kobieta została uznana za niej za zaginioną z A nie kom. Wiadomość o tej kobiecie, co już nie żyje, co był pogrzeb, została, została updateowana. Okay, że dalej jest poszukiwana, a wdejd był 16, czyli sobota. Te same dni. A ja zostałem podstępem, ja się poddałem. Przez koleżankę, która współpracuje z tym, za, zabrany do Pawu Ten sam Paw, pod którym zostałem powiedziany. Ten sam Paw, na który właścicieli złożyłem skargę do prokuratury, że są grupą przestępczą. Ten sam pad. Niektóre osoby z tej grupy przestępczej już są w Niemczech wyjechały. Wyżyć z tymi zabito w chyba gościa. Po, powiedziano, że pochodni samobicy zabił Ci na Ja mam cudce psa i następnych gańców. Zabił syna w i...

Pamiętaj, że ja chcę, żeby jest... okay. to... <noise> to... nie to nie to, że ten gość, nie to, że ten gość nie będzie chciał, tylko kolega, który mógł powiedzieć, że jak chcę, kolega złoży na mnie z Proszę, na właśnie działania, ale i W pewnym momencie będzie coś takiego jak możliwość dogadania się, to dowiadasz się. Z mojej strony zrobimy także, yy, ja Was przeproszę, wskażcie i aby uznać. Nie? Okay. No. Dobra. A wracając jeszcze krótko i na temat dnia dzisiejszego, co tak? uh, się wydarzyło z tym ochronionym? W sklepu stał tajniak, który ciągle na ten, poszedłem uczuć jedzenie, podchodzę, mówię, że jest policja, on nie, podchodzę, rówia, podchodzi trzeci, ja zacząłem krzyczeć, że jest policja, to ostatnie, nie podchodzi. Ten ochroniarz to samo, podszedł ten, ja mówię, zadzwon po policję, nie, mówię, zadzwon po policję i zacząłem odszedł, podszedł pracownik sklepu, ja mu opowiedziałem historię, poprosiłem, żeby po policję zadzwonił, nie zadzwonił. Wszedłem na, biegłem na tą klatkę, on o był za mną, ale ja zatrzymałem się Dla na piętrze. Ja na półpiętrze zszedłem, bo nagrywając kamerą. On, on nie nagrywa imię i, ja I zaczął wchodzić. Także strachu, że może coś zrobić. Wydanie mu nie muszę. piętra, co prawda. Na nasze głośni. No. Wir wollten nicht so lange mit dem Hund und dem Geschwilten äh, da... Naja, weil es klingt sehr schön, weil eine von den Pferden schon los Ja, weil wir ja zweifach auf dem Ort sind, dann haben wir spontan gesagt, dass wir das mischen. Mhm. Und deswegen war das dennoch... Ich ja. weiß ja. nicht, ob wir andere machen, aber wenn wir eine machen, dann machen wir einen. Ich muss mich mal ausdenken.

I don't want do suicides and don't think anything except the big, big pressures of the blood pressure of the stethoscope oh, yeah. and nothing else.

Ja, Soll das ja genau. Schrift, ja, ja, genau. wieder, Ich habe so überlegt, ob das macht. Was macht das Soll ich eine Anzeige? was die selber machen, selber

και το μοναδικό μας το να σας βλέπω και να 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 βλέπω